Reprezentacja Polski, w której nie grają zawodowi piłkarze. Tak, to możliwe. Czy wiedziałeś, że istnieje reprezentacja Polski w piłce nożnej, na przykład artystów lub pisarzy? Jak dostać się do takiej reprezentacji i jak wyglądają ich mecze? Dzisiaj porozmawiamy o tym z panem Jackiem Kosierbem, autorem książek o lubelskiej piłce nożnej. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, witam Cię.
Jak rozpoczęła się pana przygoda z reprezentacją Polski pisarzy?
Warunkiem udziału w reprezentacji polskich pisarzy, gry w tej reprezentacji, jest wydanie przynajmniej jednej książki. Mnie ta sztuka udała się w dwa tysiące dwunastym roku, z tym, że ja troszeczkę później dowiedziałem się o istnieniu tej reprezentacji, trzy lata później dokładnie, w dwa tysiące piętnastym roku i wtedy to dostałem zaproszenie na pierwszy taki mecz, który odbył się w Zamościu.
O czym więc w takim razie napisał pan książkę?
Moja pierwsza książka to była monografia na sześćdziesięciolecie Avii Świdnik, wydana w dwa tysiące dwunastym roku. Przedstawiała e, historię Avii od e, początku, czyli od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku do roku dwa tysiące dwunastego. Kolejne moje książki e, opowiadały o historii Świdnickiej Ligi Halowej. E, Ostatnia książka, która ukazała się na temat Świdnickiej Ligi Halowej, to jest taki album na dwudziestopięciolecie rozgrywek. Następne książki to o historii lubelskiej piłki nożnej, czyli z terenu całego województwa, historię klubów, piłkarzy. Najnowsza moja książka to jest pięćset pięćdziesiąt ludzi futbolu na pięćset pięćdziesięciolecie województwa lubelskiego, jeszcze świeża, wydana kilka tygodni temu, w grudniu ubiegłego roku.
Jak funkcjonuje taka reprezentacja i czy macie jakiegoś swojego selekcjonera albo trenera, który ustala skład?
Reprezentacja polskich pisarzy jest bardzo specyficzna. Nie spotykamy się na treningach, ponieważ zawodnicy naszej reprezentacji pochodzą z różnych miast z całej Polski, a także z zagranicy. Mamy kolegę, która przy-, który przylatuje specjalnie na nasze mecze z Norwegii, więc spotykamy się tylko generalnie w dniu meczu bądź turnieju. No i selekcja wygląda tak, że jest kapitan naszej reprezentacji, założyciel tej drużyny, czyli Zbyszek Masternak, który wysyła powołania na dany mecz czy turniej. Spotykamy się. Często bywa tak, że jest wśród nas także menadżer naszej reprezentacji, bardzo znana postać w polskiej piłce nożnej, były właściciel Widzewa Łódź z czasów gry tego klubu w Lidze Mistrzów, pan Andrzej Grajewski. Jeżeli jest obecny na meczu czy na turnieju, to wspiera nas swoim, swoją radą, zestawieniem taktycznym. Generalnie nasza reprezentacja, może brzmi to bardzo poważnie, że reprezentacja pisarzy, ale jesteśmy bardzo taką fajną i zżytą grupą. Spotykamy się na meczach, turniejach, atmosfera jest bardzo fajna, żartujemy, opowiadamy także o swoich najnowszych dokonaniach, jeżeli chodzi o wydane książki, ale generalnie Każdy z nas ma tego bakcyla piłkarskiego i świetnie się przede wszystkim przy tym bawimy. Mam ze sobą dzisiaj taką koszulkę reprezentacji, w której graliśmy kilka lat temu. Otrzymaliśmy taki komplet z Polskiego Związku Piłki Nożnej, który w ten sposób wsparł naszą działalność.
Jak wygląda wasza szatnia przed meczem? Czy zamiast słuchać muzyki rozmawiacie o książkach?
Nie słuchamy muzyki, ponieważ dużo rozmawiamy o, o książkach, o naszej twórczości, o tym, co komu udało się ostatnio wydać. Wymieniamy się też tymi książkami między sobą, a także z naszymi rywalami. Rozgrywamy często mecze międzypaństwowe. Wiadomo, wychodzimy na boisko po to, żeby rywalizować, po to, żeby wygrywać, bo to jest sport. Natomiast atmosfera zawsze jest bardzo fajna i zawsze pamiętamy o tym, że jesteśmy pisarzami i musimy promować także naszą twórczość.
Jak wyglądają rozmowy w szatni po meczu? Czy pisarze rozmawiają rzeczowo, czy raczej bajkopisarzą o sytuacjach na boisku?
Pamiętamy zawsze o tym, że jesteśmy przede wszystkim ludźmi, pisarzami, a dopiero w dalszej kolejności piłkarzami. Niektórzy z nas mieli taką swoją przygodę piłkarską w drużynach amatorskich, mniej czy bardziej amatorskich, więc umiejętności nasze piłkarskie pokazujemy na boisku. No i tak jak powiedziałem, jesteśmy tylko ludźmi i czasami gdzieś w przypływie emocji różne historie się później w szatni po meczu wydarzają.
Jak ludzie z zewnątrz reagują na to, że istnieje reprezentacja polskich pisarzy? Czy spotykacie się z sympatią, zdziwieniem czy przymrużeniem oka?
Myślę, że w pierwszych latach naszej działalności generalnie było to zdziwienie, że taka reprezentacja w ogóle funkcjonuje. Ale z biegiem czasu, tak jak ja powiedziałem, od dwa tysiące piętnastego roku uczestniczę w tej reprezentacji, czyli w tym roku będzie już dziesięć lat mojej gry. Z roku na rok obserwuję, że przeciwnicy i kibice coraz bardziej poważnie podchodzą do tego, że taka reprezentacja istnieje i rywalizuje na boisku.
Czy międzynarodowe mecze reprezentacji to tylko mecze towarzyskie, czy macie również swoje turnieje, na przykład Mistrzostwa Europy czy świata?
Na początku mecze towarzyskie jak najbardziej, a z biegiem czasu, kiedy tych reprezentacji pisarzy w Europie zaczęło się tworzyć coraz więcej, powstał pomysł rozgrywania turniejów cyklicznych. Natomiast w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, miałem zaszczyt i przyjemność uczestniczyć w takich oficjalnych mistrzostwach Europy. To było w czerwcu w Berlinie, gdzie brało udział osiem reprezentacji z całej Europy. No i tu muszę się pochwalić takim pięknym brązowym medalem, który udało nam się wywalczyć. Jak do tej pory dla mnie osobiście to przygoda życia, udział w takich mistrzostwach Europy. Szkoda, żałujemy, że nie udało się wejść do, do finału, ale myślę, że już niebawem, za kilka miesięcy będzie okazja ku temu, aby, aby powalczyć o coś więcej. W kwietniu tego roku są planowane Mistrzostwa Świata pisarzy właśnie w Hiszpanii, na które to zamierzamy pojechać i powalczyć o, o złote medale.
Zawodowi piłkarze w momentach emocji często przeklinają. A czy pisarze używają literackich obelg?
Powiem szczerze, że nie, nie przypominam sobie, żeby coś takiego miało miejsce. Tak jak powiedziałem, jesteśmy tylko ludźmi i pewnie w ferworze walki gdzieś w trakcie meczu czy po meczu zdarzy się użyć jakiegoś mocniejszego słowa, ale, ale jesteśmy na tyle przyjaznymi ludźmi, że zdarzy się to bardzo, bardzo rzadko. A jeżeli chodzi o rywalizację na boisku, to też raczej są to bardzo, bardziej przyjazne gesty niż jakieś obraźliwe sytuacje.
Czy podczas zagranicznych meczów z rywalami wymieniacie się książkami i jak wygląda wasza literacka dyplomacja?
Zdecydowanie tak. Zawsze na mecz czy turniej, pakując do torby ze sprzętem sportowym, nie zapominam o, nie zapominamy o swoich książkach, które bardzo chętnie wymieniamy z naszymi przeciwnikami na boisku, a po meczu zazwyczaj są to już nasi koledzy i wtedy następuje takie rozluźnienie. Jest dużo fajnej rozmowy o właśnie o literaturze, o tym, co udało się wydać. No i wymieniamy się tymi książkami. Ja na swojej półce w biblioteczce mam kilka książek już, które udało mi się wymienić po takich meczach.
Gdyby mógł pan z reprezentacji A na mecz zaprosić jednego zawodnika, to kto by to był i dlaczego?
Jeżeli chodzi o zawodnika reprezentacji A, czyli tej pierwszej reprezentacji Polski, to tutaj chciałbym podać dwa nazwiska. Jedno nazwisko mm, piłkarza z przeszłości. Zdecydowanie jeden z moich idoli z lat dzieci, dzieciństwa, kiedy polska reprezentacja zdobywała medale na Mistrzostwach Świata, to jest Władysław Żmuda. Zagrać u boku Władysława Żmudy, jeżeli byłaby taka możliwość, wiadomo, że już nie będzie takiej możliwości, ale gdyby była, to, to z wielką przyjemnością bym to uczynił. Natomiast z obecnej reprezentacji A wpisać sobie do swojego C V amatorskiego kopania w piłkę Roberta Lewandowskiego, którego można mieć w swojej drużynie przynajmniej przez chwilę, to byłoby coś niesamowitego.
Gdyby miał pan wybrać, napisać bestseller czy strzelić decydującą bramkę w finale, to co by pan wybrał?
I to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ i, i jedno, i drugie jest bardzo kuszące, ale tutaj myślę, że szalę przeważy dusza piłkarza, który, który strzelając bramkę, jeszcze gdyby to była zwycięska bramka w finale Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, czy w finale zwykłego turnieju charytatywnego, czy niezwykłego, można powiedzieć, turnieju charytatywnego, to zdecydowanie wybrałbym właśnie strzelenie tej bramki.
Ja szczerze wiedziałem, że reprezentacja Polski pisarzy istnieje, ale nie wiedziałem, jak ona funkcjonuje. Dziękuję, że mi to pan opowiedział.
Dziękuję Ci bardzo.